Wszystkie rzeczy, które powinniście wiedzieć o Witherze. No to jak? To nie. Zaczynamy Wither? Dobra. Chyba się zgodzi. To co zaczynamy. Pierwsze, co musimy zrobić, to musimy zrobić krok w nieznane, a mianowicie do portalu. Także wchodzimy. No to. Generalnie pierwszym składnikiem do budowy Withera, bo od tego możemy zacząć, jest znalezienie piasku dusz. Piasek dusz ma takie właściwości, że chodząc po nim jesteśmy spowolnieni i można zrobić mechanizm, budując w jednym bloku po prostu taki słup wody do góry i dając piasek dusz na dole, to po prostu możemy szybko zjeżdżalnię zrobić. Jak go wykopać? Prostym narzędziem, łopatą, tak jak zwykły piasek. Potrzebujemy takiego 4. Takiego, żeby zbudować Withera, to potrzebujemy takiego 4. Właśnie taka budowa jest Withera. Tak właśnie wygląda. Więc mamy pierwszy składnik. Teraz trzeba przepodróżować się do fortecy, ponieważ w fortecy występują witherowe szkielety, które będą nam potrzebne do następnej fazy. Jak znajdziemy już fortecę, to mamy tutaj właśnie szkielety witherowe. Trzeba je zaprowadzić do Netheru. One będą nas gonić i... Dobra, chwilę lekcji o szkielecie. Weźmiemy sobie jeszcze też... Ziemniak. Tu macie porównanie dwóch szkieletów. Ten szkielet jest oczywiście wyższy. Te szkielety też się nie palą w normalnym świecie. Golemy normalnie je zabijają i tak dalej. One będą nam, jeśli będziemy z nimi walczyć, one będą nam dawały taki efekt, który będziemy mieć czarne serduszka i one generalnie mają takie te kamienne miecze. I są wyższe niż normalne szkielety. No i mają, jak atakują, wyglądają jak zombie, zresztą zaraz zobaczycie, tylko mają miecz. Ja się szybko zmienię na... I właśnie one teraz będą mnie gonić, tak? Tak będzie wyglądało to. A, I one będą mnie bić i takie czarne serduszka będę mieć. I to jest efekt obumierania. Skąd on się tu wziął? Tu. I teraz trzeba je zaprowadzić tutaj właśnie. O! O! Zginąłem niestety, ale teraz jak znajdę to tylko. Dajcie mi sekundkę. Jak widzicie, mam teraz już trzy, nie, dwie. Tu jest trzecia właśnie. Trzy czaszki. One tak dropią. Tak właśnie wyglądają. Tak właśnie wyglądają. I no, trzeba właśnie tego eksplodującego creepera, to zastanawiajcie się może, jak go zrobić. W sensie, jak zrobić te pułapki na niego. No to macie prosty sposób. Kopiecie dół na cztery klatki. Taki, tu. Proszę. Ładny, piękny. Jeszcze trzeba. O, akurat to jest górka, więc muszę trochę na więcej wykopać, ale taki wystarczy. I dajecie tu klapy. Klapy, każdy po klapie. Tutaj cztery klapy. I teraz powinno to działać tak, że jak jeszcze jedna klapa tu powinna być. Muszę ją znaleźć. Gdzie ona była? Czekajcie chwilę. Dobra, trochę to zajęło. Skipnąłem wam to, bo to by było za nudne po prostu, bo mnie wysadził tutaj creeper. Jeszcze musiałem zdobyć te wszystkie itemy, między innymi piorunochron. Piorunochron działa tak, że po prostu w niego wali piorun, jak jest ten, jak jest, no chyba nie trzeba tłumaczyć, jak jest tu. Jeśli tu będzie w środku creeper, to on się naelektryzuje, a to działa w ten sposób, te klapy, że moby mają taki program, że jeśli idą, to one po prostu czytają to jako blok. Jeśli to jest zapadnięte, to też to czytają jako blok i po prostu wtedy można łatwe pułapki zrobić. Gdybym miał tu jakiegoś moba, to bym wam pewnie pokazał, bo jak one po prostu tego nie mają, to one myślą, że to jest dziura, obchodzą to i tyle. Czekaj, jest tu jakiś mob? Nie, nie ma. Akurat w pobliżu nikogo innego nie ma, no to wam niestety nie pokażę. Może jakoś jeszcze kiedyś pokażę wam. To nie na dzisiejszy odcinek, bo chciałem wam tylko pokazać tą szybką budowlę, bo my mamy wszystkie już składniki. Wszystkie składniki do robienia withera.
Więc zacznijmy od tego, jak zbudować takiego Withera. Pozwólcie, że się na Creative'a na chwilę zamienię, bo Wither jest dosyć potężny. I polecimy sobie gdzieś tu. O. Withera najlepiej się... Dobra, i tak, o, właśnie. To, co wcześniej wam pokazałem, to jest zła budowla Withera. Co teraz się w sumie domyśliłem, bo patrzcie, on generalnie Wither to on jest taki niebieskawy i patrzcie, ile już zniszczył. On jak się na początku jest, to jest cały niebieski, ale jak już się potem zrobi, no to będzie to wszystkiego wam snajpił. Zaraz wam zatrzymię czas. Żeby wam pokazać, z czego on strzela, bo on ma dwa rodzaje strzelania. Czekajcie, bo on się teraz ładuje. O! Ajdź, nie zdążyłem. Za wolno. W każdym razie mogę wam inne pokazać. To jest taka czaszka pośrednia. W sensie to jest czaszka generalnie taka właśnie taka normalna, którą strzela. To też jest, to nie jest normalna. To jest to, co chciałem wam pokazać. Ta czaszka jest inna, ponieważ ona ma dodatkową funkcję. Zaraz wam pokażę. Tu się podbudujemy. I staniemy idealnie pod celem tego. I bierzemy sobie teraz nederytowy set i zobaczycie, jak jest. Właśnie bierzemy nederytowy set. 2 i 3. One mają jeszcze dodatkowe właśnie, jak mówiłem, funkcje, bo one zadają ten sam efekt, co zadaje normalny ten witherowy szkielet. Teraz no właśnie teraz się nie udało. O, teraz jest, teraz jest. Dostałem czaszką, ale normalną. Teraz normalną dostaję, ale dostałem właśnie tą czaszką.
Jak sami widzieliście, niebieska czaszka dodaje taki efekt. Czemu ja mam jajka? I generalnie jeszcze Wither, jeśli zabije jakiegoś moba, o, teraz zabija. O, to nie, nie piasek dusz. Powinna gdzieś leżeć. O, teraz zabija. Dropła. O, tak. Powinna dropnąć właśnie róża. Witherowa róża, nawet dwie mam. O, fajnie. Witherowa róża działa tak. Tu macie pełno witherowych róż, bo z każdego moba jednego, którego zabiję, dropie witherowa róża. Ja się zabuduję tu, bo on może mnie tu zabić. Jeszcze weźmiemy sobie tylko pochodnie. Weźmiemy sobie tu ziemię. Blok trawy. Jak mamy witherową różę, to ona sama w sobie, jak mam ją w ręce, nie zadaje żadnych efektów, lecz jak ją posadzimy i ktoś w nią wejdzie, to dostaje efekt obumierania, czyli ten efekt, którego daje się od tej czaszki dziwnej, która leci w tej niebieskiej, i tego szkieleta. Jeszcze mam tu kilka innych ciekawostek do Was od Withera właśnie. Sam Wither, gdzie on jest? Gdzieś tu powinien być. Zaraz go znajdziemy. O, tu jest. Sam Wither, co mało graczy wie o tym, ale jest taka opcja, że jak scrollem naciśniemy na Withera, o, to możemy mieć jajko spawnujące Withera. Wither z Witherem nie będzie się bić. Jak już widzicie. Wither z Witherem nie będzie się bić. Lecz Wither z Smokiem Endu może się bić. Ale to przejdziemy tego później. Przejdziemy do tego później. Powiedzmy sobie tu. Aha, jeszcze. Jeszcze są takie, możemy wziąć kowadło i Withera da się nazwać. Nie to co ten, nie to co Smoka Endu, nie. Na przykład nazwijmy sobie go Alex. Tak? Polecimy sobie, idziemy na Withera, kaj on jest? I mamy wtedy u góry nam się już nie wyświetla Wither, tylko wyświetla się dana nazwa. Jeszcze możemy z takich trickshotów to możemy jeszcze nazwać Dinnerbone. Nie, to z dużej litery tak było. Dinnerbone. Niestety Jeb nie można nazwać, ale możemy kliknąć sobie tu na Withera. O, widzicie? On ma też tak jak mob nazwę Alex. To on jest tu koło nas, no to możemy sobie kliknąć Dinnerbone i on będzie do góry nogami latać. Więc takie śmiesznie właśnie. Jeśli chodzi jeszcze o Withery, to mają swój obraz. O, tak wygląda obraz. Tutaj te trzy czaszki, piasek dusz, więc tu macie już od razu gotowy ten. Jeśli chodzi jeszcze, co ja miałem, co dropi z Withera, tak, no to zaraz wam pokażę. Specjalnie dla was zrobiłem tabliczkę. Macie tu tak, to jest netherowa gwiazda właśnie. Tu macie beacona, którego można właśnie zrobić z tym, z tego, z tej gwiazdy. I macie jeszcze żelaza. Tyle żelaza, dokładnie tyle. Jak zrobicie sobie tyle, to macie... No nie, nie wziąłem tego. To się nazywa dokładnie magiczna latarnia po polsku. I jak dacie sobie ją tu, to macie jako światło. Widzicie, od razu już jaśniej, nie? Ale jak dacie sobie tu, to macie jej jako światło i zaraz zobaczycie. O, właśnie. Teraz wystrzela się do góry promień światła, który właśnie zniszczył mi Wither. Ta, dokładnie, Wither mi to zniszczył. W każdym bądź razie to my sobie to jeszcze raz postawimy.
By nie było. Zaraz powinno się oświetlić. O, właśnie. To można jeszcze farbować na różne kolory. Macie szkło i macie na przykład zielone szkło i dajecie sobie kolor zielony. No i można się tak bawić tymi kolorami, ale to nie w tę rzecz. Bierzemy sobie jeszcze nederytową sztabkę i patrzcie, teraz jak damy tu nederytową sztabkę lub cokolwiek innego, złoto, diament, szmaragd, żelazo, to możecie na przykład dodać jeszcze do tego pośpiech. I teraz u mnie tego nie będzie widać, bo jestem na Creative, ale będzie się szybciej kopać ten bloki. Do pewnego momentu, bo potem ja nie chcę się zbytnio tu oddalać, ale jak się oddajesz zbyt daleko, no to po prostu tego no nie mam. No nie masz już tego pośpiechu. Czy warto z Witherem walczyć tylko dlatego? Szczerze, to nie. Co jeszcze mogę wam pokazać? Mogę wam pokazać tą walkę. Piszcie w komentarzach, bo mogę zrobić tak na przykład, pokazać wam takie wielkie zniszczenia. Na przykład powiedzmy 1000, nie, nie 1000, 50 Witherów kontra 50 smoków Endu. Co ja robię? Nie. Nie, nie, nie tu. Nie, sorry, sorry, sorry. To się wytnie. Mamy tu Ender Dragona, bo sobie właśnie go przyzwałem. I teraz, no on będzie się kręcić w kółko, tak właśnie. Ender Dragon rozwala obsydian, to dużo osób nie wiedziało. Bedrocka potrafi rozwalić. No super, zniszczyłeś wszystko, a coś zrobisz więcej. Tak jak Ender Dragona to też się da jajo mieć. Jeszcze gdzie jest ten Wither? Dobra, przyzwiemy sobie szybko. O! Wither będzie atakować Ender Dragona. Tak jak mówiłem. Strzela, rozwala. No. Zalał już wszystko. No i to tak będzie wyglądać. Będą sobie atakować, walczyć. Dragon będzie tylko uciekał. No. To w sumie chyba wszystko, co chciałem wam dzisiaj pokazać. Jeśli nie znaliście tych trickshotów, to napiszcie w komentarzach. No, jeśli mam nagrywać więcej takich odcinków, to dajcie łapkę w górę.
Z tej strony był Quarter i to dziś na tyle.